W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na chwałę Bożą i cześć Maryi. Dzisiaj, to jest dwudziestego ósmego sierpnia, świętujemy Królowej i Matki Czasów Ostatecznych. Dlatego módlmy się. Maryjo, Królowo i Matko Czasów Ostatecznych, módl się za nami. Maryjo, Królowo i Matko Apostołów Miłości, czyli Apostołów Czasów Ostatecznych, módl się za nami. W ten dzień, e, dzisiaj troszkę inaczej przeczytam całe, całą wiadomość e, od Matki Bożej z dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i będę zatrzymywać się w niektórych momentach. Może będą to momenty dla Ciebie również znaczące, tak jak i dla mnie. Podzielę się po prostu tym z Tobą. Rozpoczynajmy. Moje ukochane dzieci, ukochane dzieci mojego niepokalanego serca. Jako matka, która Cię kocha, jako matka, która czeka nad swoi-, czuwa nad swoimi dziećmi, staję przed Tobą, aby ponownie zaprosić Cię do refleksji nad swoim życiem. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział czwarty, wers szesnasty, Efezjan, rozdział czwarty, wers dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery. Abyście przygotowa-, abyście przygo-, przygotujcie każdemu wewnętrznie, niech każdy z was przygotuje wewnętrzne schronienie, aby jego sumienie, jego działanie i wszelkie działania były zgodne z wolą Boga, odzwierciedloną w przykazaniach, w sakramentach, w dziełach miłosierdzia, odzwierciedloną w każdym kroku, który mój Syn stawiał na ziemi. Zatrzymam się. Jest tu mowa o woli Bożej, którą można realizować, kiedy się żyje w przykazaniach, sakramentach, kiedy się świadczy dzieła miłości i miłosierdzia, kiedy się każdy krok stawia z Jezusem. Wtedy przygotowujesz wewnętrzne schronienie. Idźmy dalej. Kochane dzieci, jesteście w czasie plag i wielkich chorób, które będą nękać całą ludzkość, ale najgorszą chorobą, na którą nie ma lekarstwa, jest choroba odrzucenia Boga w życiu każdego ludzkiego stworzenia. Choroba, na którą nie ma lekarstwa, to ta, którą istota ludzka swoimi zmysłami i słowami ogłasza. Nie wierzę w Boga, nie kocham Go i nie potrzebuję Go. Dlatego wzywam was do oczyszczenia duchowego, do przyspieszenia kroków zmierzających do ponownego zjednoczenia z moim boskim Synem, abyście wyprosili przebaczenie. Tu się zatrzymam. W poprzedniej wiadomości z dwudziestego drugiego sierpnia była mowa o trzech chorobach, które nękają ciało.
A tutaj jest mowa o chorobie, która nęka ducha i na którą nie ma lekarstwa, jeśli człowiek po nie sam nie przyjdzie. Nie ma materialnego lekarstwa. Bo jeśli sami ogłaszamy, że nie wierzymy w Boga, to już chorzy jesteśmy. Dlatego te dwa listy z dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego trzeba czytać razem. Wiele osób za takie komentarze wysyłało, no czy Maryja może mówić o, o, o ziołach, czy Maryja może, y, może wzywać, żeby nasze ciało było zdrowe. Tak, Maryja wzywa, żeby nasze ciało i na, nasz duch był zdrowy. Dlaczego? Bo Maryja potrzebuje nas, jako apostołów miłości, potrzebuje nas, naszego ducha, całego człowieka. Duch, dusza i ciało. Ciało też musi być zdrowe, skoro będą plagi. Choroby, to chodzi o to, że tylko zdrowy człowiek może dokonać pewnych rzeczy. I Maryja o to chce zadbać. Idźmy dalej. Dzieci, w związku z wirusami, które będą pojawiać się sekwencyjnie na całym świecie, otrzymaliście od Domu Ojca z woli Bożej leki, które posiadacie w naturze, aby zwalczać te choroby. Jeśli użyjesz innych leków, mój syn będzie tym, który to zaaranżuje, ale wy posiadacie leki, które daliśmy z woli Bożej, abyście mogli zwalczać i leczyć choroby, które nadchodzą i te, które już są na ziemi w tej chwili, zarażając moje dzieci. Jeśli nie masz olejków, aby przygotować mieszankę niezbędną do leczenia choroby, poszukaj kilku głównych roślin i umieść je z wiarą. Ponieważ jeśli powiesz górze, aby poruszyła się z wiarą, ona się poruszy. Porównaj Ewangelia Świętego Marka, rozdział jedenasty, wersy dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Jeśli z wiarą powiesz mojemu boskiemu synowi, aby cię uzdrowił, on cię uzdrowi. Zatrzymam się. W poprzedniej wiadomości podlinkowałam również były zestawy różnych ziół, dane z domu Ojca Niebieskiego. No dobrze, ale może nie zdążyłeś, może usłyszałeś to dopiero teraz. I nie masz jak tego nabyć. Zawsze przesłanie Boże jest takie, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Więc jeśli czegoś nie masz, jeśli nie potrafisz, to co robisz? Nie, no nie możesz tego zdobyć. To mówisz to Bogu z wiarą. Panie, wierzę, że możesz tego dokonać, że możesz mnie uzdrowić. Jeśli chcesz się posłużyć mną w tych czasach ostatecznych, to wiem, że jest, możesz to zrobić.
Te mieszanki, te oleje, wszystkie są po to, żeby wzmacniać wiarę też tych, którzy jeszcze jej w pełni nie mają. Taki środek materialny, ale tak naprawdę najważniejszą rzeczą z tego wszystkiego jest wiara. Więc jeśli nie masz tych środków materialnych, to i tak masz najważniejszy składnik tych wszystkich środków, bez których one też nie zadziałają. To jest wiara. Idźmy dalej. Najdroższe umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca. Módlcie się za Stany Zjednoczone i ziemia mocno się trzęsie. Dzieci, módlcie się, Meksyk bardzo ucierpi w wyniku trzęsienia ziemi o dużej magnitudzie. Módlcie się za Stany Zjednoczone, które będą cierpieć wojnę. Módlcie się, drogie dzieci, za cały świat. Módlcie się za Chile. Chile stanie w obliczu wielkiego trzęsienia ziemi o dużej sile. Jak bardzo was ostrzegaliśmy, dzieci, a wy nie uwierzyliście. W tej chwili zobaczysz, że te ostrzeżenia pokażą się na twoich oczach. Zatrzymam się. Wiele osób, słysząc różne orędzia, różne przesłania z nieba, mówi, czy to jest zatwierdzone, czy to się może sprawdzić. Ja to dam mały przykład. Były objawienia Matki Bożej w Kibeho, która ostrzegała, jaka kara przyjdzie. Nie uwierzyli. I kara przyszła. Matka Boża również odpowiedziała, że jeżeli będą ci, którzy będą mieli świece poświęcone, zrobione ręcznie i będą je palili w tym czasie, nie zginą w czasie tej wojny domowej. I tak się stało. Skąd to wiem, opowiadają o tym misjonarze, którzy mieszkają w Rwandzie. Znajomość pewnych rzeczy, ale też dar Ducha Świętego, mądrość, rozum, rada, męstwo, umiejętność, pobożność i bojaźń Boża. Masz dary, żeby rozeznawać. Są rzeczy, które nie możesz czekać. Ci ludzie zastosowali świeczki, inni się modlili. Weszli w te objawienia. Ponieważ katolik, chrześcijanin na co dzień porusza się w Duchu Świętym. Jeśli, to o czym była mowa wcześniej, jeśli żyje zgodnie z wolą Bożą, a jak żyć? No to to na początku tego listu była mowa. Idźmy dalej. Módlcie się za Antyle, moje dzieci, módlcie się, ponieważ popłynie krew i zostaną mocno wstrząśnięte wielkim trzęsieniem ziemi. Módlcie się, moje dzieci, za Amerykę Południową, krew popłynie w kilku krajach. Będą cierpieć w obliczu widma komunizmu, który zostanie zmiażdżony, a narody wkrótce zostaną wyzwolone. Módlcie się, ponieważ tsunami dotrze do Ameryki Południowej.
I moje dzieci będą z tego powodu cierpieć. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się za Francję. Zobaczycie krew waszych dzieci płynącą ulicami, ponieważ Francja poważnie obraziła Boga Ojca. Od kilku dni jest to kolebka antychrysta, który wywołuje mdłości w umysłach młodych ludzi. Módlcie się, moje dzieci, ponieważ Hiszpania została najechana od wewnątrz, opłakuję to. Anglia cierpi z powodu wojny. Włochy cierpią z powodu wojen i są wstrząśnięte pierwszym celem antychrysta. Rosja będzie cierpieć, będzie bardzo cierpieć. Moje małe dzieci, i to nie jest tak, że kraje, których nie wymieniam, nie będą cierpieć, ponieważ wszystkie zostaną oczyszczone. Wszystkie zostaną oczyszczone, niektóre bardziej, inne mniej, ale one odczują wojnę i ją doświadczą z pierwszej ręki. Módlcie się, moje dzieci, za dzieci, za moje dzieci z Ukrainy. Ile bólu i cierpienia powoduje w kraju jedno stworzenie. Ilu niewinnych zginęło nie tylko na Ukrainie, ale i w Rosji. Ilu wielkich mocarstw przygotowuje do walki w jednej chwili na jedno wezwanie. Jako mama potrzebuję dzieci mojego syna, aby były zapalone świece, które nie wygasają poprzez modlitwę słowem, sercem i modlitwą i swoimi działaniami. Kocham was wszystkich, ponieważ przyjęłam ich wszystkich u stóp krzyża. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mama Maryja. I teraz mały komentarz co do tych krajów wymienionych. Zwłaszcza niektórych. Jeśli zapoznałeś się z proroctwami Marii Julie Jahenny na czasy ostateczne, to jest to wszystko bardzo zgodne. Anglia, Francja, Włochy, Rosja. Czy to jest straszenie? Nie, to jest wzywanie do nawrócenia. A co lepsze, Mama Maryja mówi, że potrzebuje nas, abyśmy mieli zapalone świece i nigdy nie gasnące poprzez modlitwę słowem, sercem i modlitwę dziełami, czyli tym, co robisz. Bo nas przyjęła u stóp krzyża. Wiesz, za każdym razem noszę szkaplerz Marii Julie Jahenny na czasy ostateczne, bo musiałam uznać, że są te czasy ostateczne. I zawsze, kiedy go zakładam, modlę się o Crux Ave. Śpiewam i staję pod krzyżem. I wiem, że pod tym krzyżem nie jestem sama, ale jestem z mamą Maryją. Tam ona mnie przyjmuje jako dziecko swoje. Pod filmem umieszczam link do całego tego orędzia, link o ziołach, bo mama Maryja chce zadbać o nasze dusze i o nasze ciało.
I róbmy to, co ona mówi. Słuchajmy jej, a dzisiaj szczególnie zawierzmy się jej. Zawierzmy się ponownie. Oddajmy swoją wolę Bożu, Bogu. Porozważaj te słowa. Dlaczego warto rozważać te słowa? Ponieważ każde, nie wiem czy wiesz, to też jest wiele zapytań, ale każde te słowa i wezwania są, roz-, są, mają jakby imprimatur e, Kościoła poprzez biskupa miejsca, ponieważ są sprawdzane teologicznie. Czy są w nich jakieś błędy? Nie ma. W związku z tym możesz je rozważać, bo mogą one przysłużyć się do twojego, do twojego wzrostu wiary. W tym czasie, w jakim żyjemy. Po to są te wezwania. Po to są te wezwania. Jeśli ktoś zapytał się mnie, czy to nie jest straszenie? Ale nie wiem, czy pamiętasz. Matka Boża w Fatimie. Objawienia prywatne, ale zatwierdzone przez Kościół katolicki. Matka Boża mówiła, jeśli się nie nawrócicie, przyjdzie wojna. Jeśli się nie nawrócicie, przyjdzie wojna jeszcze gorsza. Potem Matka Boża w Akita dokładnie opowiadała w trzecim objawieniu z trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. I jakby powtórzyła trzecią tajemnicę fatimską. Też podlinkuję film o tym. Posłuchaj tego. To nie jest straszenie. To jest wzywanie do nawrócenia i do oczyszczenia z grzechu. Królowo i Matko, Maryjo, czasów ostatecznych módl się za nami. Maryjo, Królowo i Matko apostołów miłości, czyli apostołów czasów ostatecznych, módl się za nami i prowadź nas do Jezusa. Skrywamy się w Twoim sercu. Amen.